Wyjątkowa osoba marihuany. Przed wami Korwin! Ja też nim jestem. A więc tak. Na początku naszej rozmowy chciałem się zapytać, jak mam, jak mam się do, do pana zwracać. Yy, chciałem zapytać się, po co król...
Jak to po co? Bo nie, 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 nie.
Tylko tyle?
No. A w...
Yy, zacząłem robić yy, yy, brandy yy, yy, i tak dalej. Pije pan?
Dziękuję. Ja raczej, raczej u, używam brandy do... Ale ten...
Okej, to zdrówko. To jak tam jest?
Ja nie jestem za... Jeżeli ktoś chce coś jeść, to niech se je.
Nie wiem, twardszych narkotyków, nie marihuana, ale nie wiem, kokaina, L S D i tak dalej.
Znaczy ja, ja mam osobiście bardzo negatywny, ale
No ale potem chyba są też narkotyki, są też, są też narkotyki, są też narkotyki, też narkotyki, jakby nie było. A czy pan, bo wiem, że pan już pije tam nieraz sobie pan sobie walnie brandy, lampkę czy co tam. Wiem też, że pan...
istnieją
<laughs> Dobre.
cztery rodzaje białej śmierci.
<laughs> Dobre.